Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Expert Game Broadcast, a dziś relacja z 609 odcinka teleturnieju Milionerzy, który został wyemitowany 9 marca 2023 roku. W tym odcinku swoją grę kontynuował Mateusz Całka, zaczynając od pytania za 2000 zł i na tym pytaniu padła odpowiedź D, która była poprawna. Na pytanie za 5000 zł Mateusz Całka zaznaczył odpowiedź C, która była prawidłowa. Pierwsze kłopoty zaczęły się na pytaniu piątym, w związku z czym zostało użyte koło pół na pół, które pozostawiło odpowiedzi C i D. Spośród tych odpowiedzi Mateusz Całka wybrał odpowiedź D, wygrywając w ten sposób 10 tysięcy złotych. Na pytanie szóste poprawną odpowiedzią była odpowiedź C. Kolejnych trudności przyniosło pytanie siódme, na którym Mateusz Całka wziął kolejne koło ratunkowe, czyli pytanie do publiczności. Głosy podzieliły się w ten sposób, że na odpowiedź A zagłosowało 11% publiczności, na odpowiedź B 10%, na C 64%, a na D 15%. Uczestnik zasugerował się podpowiedzią publiczności i zaznaczył odpowiedź C, uzyskując drugi próg gwarantowany. Na pytanie ósme ponownie poprawną odpowiedzią była odpowiedź C. Na pytanie za 125 tysięcy złotych uczestnik wybrał odpowiedź D, która była prawidłowa. Na pytaniu dziesiątym uczestnik użył ostatniego koła ratunkowego, czyli telefonu do przyjaciela, który zasugerował odpowiedź D. Mateusz Całka zaznaczył odpowiedź, która została mu zasugerowana, jednak okazała się ona błędna, a prawidłową odpowiedzią okazała się odpowiedź B. Mateusz Całka zakończył swoją grę z gwarantowanymi 40 tysiącami złotych i równocześnie zakończył się czas odcinka. Ze statystyk odpowiedź A nie była poprawna ani razu, odpowiedź B była poprawna tylko raz, odpowiedź C 4 razy, a odpowiedź D była prawidłowa 3 razy. Wszystkie koła ratunkowe zostały użyte tylko raz.